Pomimo tego, że kina na całym świecie są zamknięte, a filmowe premiery przekładane, to fani Marvel Cinematic Universe raczej nie mają na co narzekać. Po świetnym sezonie WandaVision nastał czas na Falcon and the Winter Soldier, którego dwa pierwsze odcinki odbierane są niezwykle pozytywne. Jednak, jak zapowiada sam twórca serialu, najlepsze dopiero przed nami. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału po więcej materiałów ze świata superbohaterów. Odwiedźcie też nasz profil na Facebooku, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy związanych z MCU i nie tylko. Początek czwartej fazy Marvel Cinematic Universe wygląda niezwykle obiecująco. Serial WandaVision podbił serca fanów swoją innowacyjnością, a Falcon and the Winter Soldier daje powiew świeżości swoją prostotą. Pierwsze dwa odcinki zostały odebrane niezwykle pozytywne. Recenzje klarują się w okolicach 9 punktów na 10, a odtworzenia na Disney Plus biją na głowę te z WandaVision czy Mandalorian. Twórca serialu Malcolm Spellman udzielił ostatnio serii wywiadów, w których podpromował swoją produkcję i powiedział o tym, czego możemy się spodziewać w przyszłości. Wiele pytań dotyczyło potencjalnego pojawienia się Steve'a Rogersa w tym serialu, choć na kilka minut. Jednak jedną z najciekawszych kwestii poruszonych przez Spellmana była promocja pewnego momentu w piątym odcinku tego serialu. Zapytany w wywiadzie dla Comic Book o odcinek, który spodobał mu się najbardziej, odpowiedział: Bezkonkurencyjnie jest nim odcinek piąty, tam się sporo wydarzy. I w piątym wszyscy będziecie płakać. Tak więc wygląda na to, że tak samo jak wielki powrót w serialu WandaVision wydarzył się w piątym odcinku, tak samo będzie też i w Falcon and the Winter Soldier. W oddzielnym wywiadzie dla Rotten Tomatoes cała jego poprzednia wypowiedź została bardziej rozwinięta. Ponownie podkreślił on wielką wagę tego odcinka i to, jak wpłynie to na widzów. Spytany o to, jakie nietypowe połączenia bohaterów chciałby zobaczyć w MCU, zdradził prawdopodobnie niechcący jeden element. Powiedział, że w tym samym piątym odcinku pojawi się ktoś, kogo raczej fani spodziewać się nie mogą. <gasps> Czy to Mephisto? Dokładnie powiedział on. W naszym serialu jest osoba, którą chętnie zobaczyłbym z jakimś niezwykle wielkim bohaterem, jak Thor czy ktoś jego pokroju. Nasza postać ma niezwykle poważny charakter, osobowość też jest mocna. Zobaczymy go właśnie w piątym odcinku i to jego chciałbym zobaczyć w połączeniu właśnie z Thorem. Tak więc odpowiadając na jedno pytanie, Spellman dał nam wskazówkę do tego, co prawdopodobnie będzie się działo w piątym odcinku. Nie tylko będzie to niezwykle emocjonalny odcinek, ale także i dostaniemy tam wprowadzenie nowego bohatera. Choć z drugiej strony może to być pojawienie się znanego już nam Avengersa, który stanie po stronie tytułowej dwójki w walce z Johnem Walkerem jako Kapitanem Ameryką czy Flag Smasherami. Jednak najbardziej prawdopodobną osobą jest Patriot, czyli jeden z członków Young Avengers. Nawet dostaliśmy już wprowadzenie do jego osoby, która prawdopodobnie się w niego wcieli. Jest to ten chłopak. Jednak o nim więcej w następnym filmie, w którym poruszymy historię Isaiah Bradley'a, który jak się okazuje był kiedyś zastępcą Kapitana Ameryki. O nim więcej w następnym materiale, dlatego przypominamy o subskrypcji, aby tego filmu nie przegapić.
Tak więc, czy to pojawienie się nowej postaci, czy nawet znanego nam już bohatera, można śmiało powiedzieć, że piąty odcinek będzie tym prawdopodobnie najbardziej oczekiwanym. Wszystko wyjaśni się już 16 kwietnia, kiedy to właśnie ten odcinek pojawi się na Disney+. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to zostaw komentarz Falcon and the Winter Soldier i łapkę w górę, abym wiedział, że taki film Ci się spodobał i chciałbyś więcej. No i oczywiście, kto według Was pojawi się w tym emocjonującym piątym odcinku? Dajcie nam znać poniżej w komentarzach. A tymczasem, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.